W piśmie mamy cytat mówiący o manifestacji, że człowiek nie może niczego wziąć, jeżeli nie jest mu to dane z nieba. Więc teraz musimy zadać sobie pytanie, czy niebo i królestwo w nas to jest to samo. Niebo, szamaim, wskazuje na wymiar wyobraźni, to co niewidzialne, niewyczerpane, nieograniczone, a jednak realne. To jest poziom twojej świadomości istnienia, gdzie wszystko już istnieje jako możliwość. To przestrzeń, z której spływa natchnienie jako źródło bijące wodą, zanim jeszcze zobaczysz strumień. Królestwo, czyli Malkut, to już nie samo źródło, ale władza, porządek i manifestacja tego, co z nieba pochodzi. To moment, kiedy przyjmujesz w sobie, że ja jestem jest królem. Twoja świadomość obejmuje panowanie i zaczyna rządzić doświadczeniem. Innymi słowy, kiedy rozpoznajesz w sobie Boga, zaczynasz żyć z tej mocy, a wtedy to, co było w niebie, w wyobraźni, staje się rzeczywistością w ziemi, czyli w swoim życiu. Niebo i królestwo nie są więc dwiema odrębnymi rzeczami, to jedna i ta sama rzeczywistość, ale oglądana z dwóch perspektyw. Niebo to wymiar potencjału, królestwo to ten sam potencjał urzeczywistniony w tobie. Źródło i strumień, inspiracja i jej owoc. Więc słowa Królestwo Boże jest w was wskazuje, że niebo nie jest gdzieś odległe, ale znajduje się w tobie, bo w tobie źródło zaczyna się przejawiać jako życie. Możesz powiedzieć, niebo to niewidzialne nasienie, miejsce wyobrażania, a królestwo to drzewo, które wyrasta, gdy ty z wiarą pozwalasz nasieniu się zakorzenić. I to ma miejsce w każdej sekundzie twojego życia, tylko tego nie dostrzegasz, bo nie zrozumiałeś jeszcze słów. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane, bo zaiste jest napisane, że człowiek nie może niczego wziąć, jeśli mu nie jest dane z nieba. Póki nie rozpoznasz, że jesteś jedyną przyczyną zjawisk w twoim życiu, nic się nie zmieni. Dlatego każdy z nas prędzej czy później powie, niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą, bo niebo, świat myśli, obrazów, uczuć, sama wyobraźnia i ziemia, zewnętrzne skutki mogą się zmieniać, ale słowo, świadomość ja jestem pozostaje. Zapraszam Cię do projektu, który obedrze Cię z iluzji, w którą uwierzyłeś. Napisz do mnie start, by dowiedzieć się więcej.